Witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj gram z moim kolegą Mikołajem. Weź się przywitaj.
Nie!
<laughs> Już się przywitał.
On zbyt duży.
I zaczynamy od spina. Dobra widzowie, i mamy ludzkiego spina.
To ja sobie przyciszę, żeby nie było tak ludzkiego spina.
Dobra, i ludzki spin nam wylosuje 3 tokeny.
To za lagi.
O, mam za 3 godziny kolejnego. Zarąbiście po prostu ja.
No to niedługo. No kurde!
Dobra, mam już 7 legend.
To ja czy... Jestem nubem stumble, pozbieram na pierwszym rzecz w karnecie, a on kończy karnet. Weź mnie nie zasłaniaj, nie, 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 tak!
Tak.
To mi jakoś tylko lajsy.
Tylko nie kupuj poziomu. Poziomu nie kupuj, bo za jedną...
Turururu, turururu.
Ale za jedną rundę będziesz miał już do...
Turururu.
Dobra, tworzę grupę.
Rób dziupę.
Czemu error?
Rób dziupę.
3, znaczy 6, 3, 2.
Aaaa!
6, 5.
Doining.
Joining, joining, joining. Julki dead.
Ui.
Julki dead.
Co?
Cio, ja
Będą boty.
gram Reniferkiem. Pierwszy raz będę grać Reniferkiem.
Uuu. A ja gram goble goble za 5 gemów. To niestety chyba moja najszczęśliwsza legenda.
Czemu?
Do niej prawie raz biłem wina, ale to przez trochę lat. Tylko ja nie chcę, żeby były jakieś drużynowe rzeczy.
Ja też nie.
To się...
Dobra, I see highs.
Tak, z botami uwielbiam, ale bez botów lubię, ale tak.
Uwielbiam.
Bez botów lubię. O nie, no tam tak.
Pierwszy raz gram Reniferkiem.
No Renifer tutaj pasuje. A, no to dobra, kinę.
A ja mam tego kurczaczka w skorupie.
Aha. To ci zazdroszczę. O nie, boty są przede mną.
Ostatnio ze zwykłe lub lepsze z tego darmowego dropłem.
Kurczaczko.
No, kurczaczko w skorupce.
Jezu, ja myślałam, że chodzi ci znowu i coś zapomniałem się jakąś drugą lekkę. Dobra, czekaj, jeden bot przede mną. Czekaj.
Ja już jestem w mecie. I wypadłem.
Nie nadaj.
No wypadłem, bo to jest łatwizna.
Czekaj. Ja sobie specjalnie spadam.
No, oglądam cię.
Oglądaj mnie.
Co ty robisz?
Nie, nie uda się.
To jest łatwe, żeby wypaść.
Tu.
Widzisz, nie ma mnie.
Ej no.
Widzisz, jest 3, a
Czekamy na te nuby.
jest 5, a jest 4 w mecie.
Czemu ja się ślizgam na mecie? Czekaj.
Nie, no zawsze tak jest.
Sobie patrz. Biegnę sobie do mety. Prawie. Czekaj. Everybody body champion. <laughs> Co jest za śpiew?
Ale
Au.
dobra.
Dobra.
A tam leciał lisek. On się chciał wrócić, bo to znowu jakiś hakowany bot.
Dobra, tylko żeby nie było gier drużynowych. O, tamten kurczaczek odpadł.
Tu, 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 tu. A ty sobie twerkujesz. Dobrze, że jeszcze nie masz emotki banana, to mi się podoba. Tak!
Dzisiaj jak grałem z botami, to oczywiście odpadłem.
To Ola.
A wiesz, że ostatnio mi się udało na hydrant wskoczyć i 5 sekund na nim utrzymać?
Ja zawsze robię podwójnego jumpa nawet. U, tu bardzo spróbujesz teraz.
No właśnie teraz jak próbuję, to właśnie ja strasznie często przeskakuję ten hydrant.
I prawie! Stary! Stary, popchnął mnie.
O kurde! Oh my god, jaka sytuacja, jaka sytuacja.
Stary popchnął. Widziałem, ale stary popchnął mnie laser, ale ja przeżyłem.
Ej, popchnął mnie laser, uderzył mnie czerwony, uderzył mnie żółty, uderzył mnie niebieski i jakoś nie spadłem.
Patrz, ale mnie...
Trzy naraz tak.
Patrz, bo właśnie zaczął lecieć, kiedy ja naprzeciwko niego byłem i tak wyleciałam do góry i tak prosto nad lawą.
Dobra, wygrywam to.
Tak wygrywasz.
<laughs>
Ej, czemu ja tak krzywo stoję i ty?
Skąd mam to wiedzieć?
Jak my stoimy?
No właśnie, ale wiesz, co jest najgłupsze, że jak stoisz w miejscu, to nie możesz podwójnego jumpa zrobić.
Co? Ej, no, ale w Roblox Stumble Guys jest, ale lepiej się trzymać przodu. W Robloxowym Stumble Guys jest, tak. Możesz zrobić w powietrzu.
No wiem.
Nie, no dobra, zniszczyłem.
Ja lubię rozwalać.
Tylko ja nie lubię tego na Block Dashu, że bardzo wolno ludzie odpadają. No. Za chwilę. Nie może być teraz.
Dobra, widzowie, tutaj idziemy tak, tak, tak.
Ej, ja zapomniałem, że ty nagrywasz. O nie, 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 nie.
Mądra kapusta, przelazłem. Mikołaj, przejdź.
Nie, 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 nie. Nie! Kurde.
Dobra, ja to przejdę.
Wyszłeś.
Dobra, qualification.
No brawo, jestem takim noobem na Block Dash. W ogóle chciałam powiedzieć wam, że jestem noobem. Nie, ja nie lubię tego.
Ja sobie twerkuję.
O, mam zwykły rzeczy, ale się jaram.
Mikołajego się jara, że ma zwykły lub.
<laughs> Jestem debilem.
Oj, Mikołaj.
Czekajcie.
No otwiera ci się, ślepaku.
No idę!
Zaraz się... Dobra, widzowie, losuję nam mapeczkę.
Czekaj, to ty dałeś tam to tam? Ja myślę...
Tak, dałem tam te cięcie.
Nie, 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 nie.
Dobra, Canon Climbers. Nie no, Klim.
Przegrałem.
Czemu? Przecież grasz z botami, chłopie.
Nie, jestem takim noobem w tą mapę. No widzisz?
No widzisz? Boty są przede mną, chłopie. Ja mam 81 winów.
No ja jestem pierwszy.
Boty są przede mną. Mikołaj, boty są... Mam sposób dla ciebie. Ciągle rób podwójnego...
Ale co jest?
Rób ciągle podwójnego...
Ej, Mati, widzę cię.
Ej, siemanówku.
Ej, Wiesz co, ja widzisz, jakim ja jestem nubem, że tam nie wskakuję. O nie. Dobra, myślałam, że mnie wywali.
Dobra, ja robię ścianę, Mikołaj.
Nie polecam.
Dobra, i patrz, robię ścianę.
My nice. Nie.
O kurde, nie dostanę się. No ja!
Oglądaj mnie, proszę.
Dobra. Dobra, widzowie, to nie było specjalnie. No. W tym momencie wygrasz, o ile nie będzie gier zawodowych.
Jak będą gry zawodowe
No, floor flip.
z botami, więc mi się tak średnio podoba.
Z botami?
Znaczy z botami mi się bardzo podoba, przepraszam. Przepraszam, że mam problem. A! Nie podskakiwało mi.
Oglądałam cię i już się nie oglądam, bo mi wylazło. No gdzie jest ten bot?
A!
Oglądam cię.
Ej, bo...
No co ty robisz?
No bo nie moja wina, że mam takie lagi. Ty nie widzisz, ile ja mam pingu.
No. Właśnie widzę.
Aha.
Aha, no to fajny lag. Dobra, idziesz. Młot cię walnął.
Przegrałem.
Tam przegrałeś, nawet nie umiesz skrótów, ale okej.
Przegrałem.
Przejść ci to.
Nie.
Nawet ci checkpointa nie zaliczało.
Znowu.
Szkoda, że nie ma takiej opcji, że jak przegrasz... Ej, szkoda, że nie ma takiej opcji, że jak przegrasz, to możesz komuś mapkę przechodzić. Co nie? I teraz. Pierniczę. Teraz, tak!
A ja teraz.
Boty są przed tobą, ale co z tego?
Aha.
<laughs> Ja. No ty chłopie robisz, ale okej.
Przegrałem.
No. Skąd wiesz?
Nie mogę się zakwalifikować.
Zakwalifikować? No czemu ty jumpa nie użyłaś? Czemu ty jumpa nie użyłaś? Dobrze, daję leveli. Ten jumpa nie używa.
Używam, tylko mam lagi.
Dobra, ale kto pytał?
O, kolejny free spin, nie wiadomo jak.
Dobra, ja biorę legendę.
Chwila, robię darmowego spina.
Dobra, to ja sobie zagram sam w tym legendzie.
Nie! Gówno, twórz grupę. Tak.
Rzadki!
Tak!
Nie miałeś go?
Nie. Bierz go. Masz go wziąć.
Ten nie miał aliena, ale ja biorę... Czekaj, ja ci powiem. Ja mam pomarańczowego, różowego. Nie, ja biorę kurczaczka w skorupie.
Nie, weź.
Nie, ja biorę kurczaczka w skorupie. Creative. Potem zagram alienami 705
7, 0, 5.
1 8.
Ty kiedy ty masz tam Matkę Bożą?
Nie wiem, nie wiem, nie. Ja kliknąłem.
Ja kliknąłem.
Ja.
Ja!
Nie bij mnie moim wężem.
Nie bolę. Ja go nie biję, widzowie.
Wcale.
No wcale.
Proszę cię, nie bij mnie po dupce.
Ale ja ci nie biję.
Dobra. Przepraszam, że jestem takim nubem. Widzowie Matiego, bo jestem po prostu takim nubem, że... Przepraszam.
To wcale nie jest...
Przepraszam. Czemu nie wziąłeś na to Snowmana?
<laughs> Ale wziąłem kurczaczka.
Ja bym chciał, żeby na drugą był Space Race, bo wtedy bym pasował.
Kurde, prawie.
Uuu.
Bo ja mam śnieżne kroki chociaż.
Ach. Ja mam elektryczne. A ty chodzisz po tej barierce, która tu jest?
Tak.
No czy no wiesz, o którą mi chodzi?
Wiem. Dobra, i znowu Oj, nie wypadłem jakimś cudem. Będę cię oglądać, bocie. Ja żartuję, nie, on nie jest botem.
Jaki bocie?
Czemu nie mogę cię oglądać?
Co?
O, teraz to cię nie będę mógł oglądać.
Ty, czy mi się zdaje, czy gra mój chud?
Dobra. O. Jak się nazywa?
No nie, bo myślałam, że to jest Chiwas 3.
Kijewas?
Chiwas 3.
O, oglądam Rockstara. Patrz, Rockstar. Patrz, Rockstar, Mikołaj Rockstar przejdzie!
A ja oglądam ciebie. To jesteś ty noob.
Rockstar przeszedł! Ej, ja przeszedłem. Ja nie mam takiego głupiego niku. Nie mam kogoś numer telefonu.
No. Zatrzymajcie, kiedy będzie... O, teraz trzeba było zatrzymać i zapisać ten numer i zadzwonić.
Widzowie, jeżeli jakiś mój widz ma taki numer...
O kurde, oddzielne drużyny.
W tym momencie przegrałem, ja jestem w niebieskim.
A. Dobra, to oni tam pójdą.
Wielki dedy. Ja mam najlepszą taktykę na boty. Ja mam najlepszą taktykę na boty. Odbijam tak i pyk. O ja pierdzie.
Mati.
Spieprzaj ja. Spieprzaj.
A. No nie. Czacha. Kocie? No kurde. Mi spędził. O, nie, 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 nie.
No właśnie, to.
O kurde, a nie ma takich.
Ale to jest najgorsze, że tutaj nie można skakać.
Nie ma takich boty.
To jest najgorsze, że tutaj nie można skakać.
Na początku czujesz się dziwnie, bo nie możesz zrobić podwójnego jumpa.
No wiem. Ja tak zawsze mam. Czemu mamy minutę?
Na Space Ride się jeszcze nie robi. Mami, mama.
No nie.
Ej, dobra, spychnęłam jednego z was. Ale wygracie.
A ja twojego.
Wygracie.
Skąd wiesz, Rockstar ze mną gra?
Co jest? Spychnąłem mojego.
Ej, bo Rockstar ze mną gra, to jednak wygramy. Nie, twój bot mnie zepchał. O ty. Nie, teraz przegiąłeś, nubku.
Jaki nubku.
Ale mówię do twojego bota.
Ej, co jest?
Bo twój nubek jest... Ej, on użył rakiety i sam się wywalił. <laughs> Co, miło?
No.
Miło?
Miło, miło szczerze.
Miło?
Rockstar, spycham cię, spycham.
Nie, Rockstara zepchałeś.
Nie, ale zepchnąłem tego czarodzieja.
No co za dekiel?
Ale wygracie.
No skąd wiesz, mój własny bot mnie zepchał.
Szybko, szybko.
Szybko, nie przejmujcie!
Odejmuj.
Nie przejmujcie flag! Tak! Co? Nie, wychodzę.
Tak! Tak! Tak!
Dobra, kończymy widzowie ten odcinek.
Czemu?
Nara.
Zadzwoń.